Witam wszystkich dzisiaj na krótkim filmiku zatytułowanym Kto ma życie wieczne według Pisma Świętego. Już ten filmik był wcześniej na moim kanale, ale usunęłam wcześniejszą wersję, dlatego że stwierdziłam, że był on za długi może i że nie wytłumaczyłam prawidłowo. Nie było żadnych łapek w górę, chociaż nie jest to dla mnie ważne, ale chociaż może byłoby dobrze wiedzieć, że czy łapka w górę to nie jest dla mnie to, czy się film podobał, czy zrozumiane zostało to, co próbowałam wytłumaczyć. To o to chodzi. Bo w większości wiem, że filmy się, prawda, nie będzie podobać ludziom, bo tak piszę w Słowie Bożym. A więc przechodzę do tematu. Kto ma życie wieczne według Pisma Świętego? Zobaczmy, co powiedział na ten temat Pan Jezus, o czym możemy przeczytać w Ewangelii Jana. Rozdział 6 czytam, tak jak widzicie na stronie pierwszej. Jezus im odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście cuda, ale dlatego, że jedliście chleb i nasyciliście się. Zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa ku życiu wiecznemu, który wam da Syn Człowieczy. Jego bowiem zapieczętował Bóg Ojciec. Wtedy zapytali go: cóż mamy robić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Odpowiedział im Jezus: to jest dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Powiedzieli mu więc: jaki znak czynisz, abyśmy widzieli i wierzyli Tobie? Cóż czynisz? Nasi ojcowie jedli mannę na pustyni, jak jest napisane, chleb z nieba dał im do jedzenia. Wtedy Jezus im odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale mój Ojciec daje wam prawdziwy chleb z nieba. Chlebem Boga bowiem jest ten, który zstępuje z nieba i daje światu życie. Wtedy powiedzieli do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. I odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto przychodzi do mnie, nie będzie głodny, a kto wierzy we mnie, nigdy nie będzie odczuwał pragnienia. Ale wam powiedziałem, chociaż widzieliście mnie, nie wierzycie. I to jest wola tego, który mnie posłał, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. W wersie 6:32 Jezus wytłumaczył, że ci, co jedli mannę, poumierali, gdyż pokarm, czyli manna, był dla ciała, aby oni nie poumierali. Jezus porównał sam siebie do fizycznego kawałka chleba w wersie 6:35. Powiedział sam o sobie: ja jestem chlebem życia.
I powiedział, że każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne i nie będzie odczuwał pragnienia. Jezus użył przenośni poetyckiej, aby wytłumaczyć duchową sprawę. Wszyscy ludzie, a więc ci wierzący także, nadal potrzebują jeść chleb z chlebaka, aby ciało funkcjonowało, ale kiedy człowiek uwierzy w Jezusa, nigdy nie będzie już miał duchowego pragnienia. Teraz przejdziemy dalej do następnych wersów z tej samej Ewangelii, rozdział 6. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ma życie wieczne. Ja jestem tym chlebem życia. I powiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli nie będziecie jeść ciała Syna Człowieczego i pić Jego krwi, nie będziecie mieć życia w sobie. Kto je moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Moje ciało bowiem prawdziwie jest pokarmem, a moja krew prawdziwie jest napojem. Kto je moje ciało i pije moją krew, mieszka we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec i ja żyję przez Ojca, tak kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest ten chleb, który zstąpił z nieba. Nie jak wasi ojcowie jedli mannę, a pomarli. Kto je ten chleb, będzie żył na wieki. To mówił w synagodze, nauczając Kafarnaum. Wielu więc z jego uczniów, słysząc to, mówiło: twarda jest to mowa, któż jej może słuchać? Duch jest tym, który ożywia, ciało nic nie pomaga. Słowa, które ja wam mówię, są duchem i są życiem. Chciałam tu na ten fragment z Biblii się powołać, gdyż oczywiście religia katolicka ludziom kłamie i oszukuje, że przez jedzenie wafelków oni dostąpią życia wiecznego, co jest kompletną herezją i jest wbrew Słowu Bożemu. Więc dlatego na te wersety też się powołuję. Co miał Pan Jezus na myśli, kiedy powiedział: kto je moje ciało, pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Jezus miał na myśli wiarę w to, że On daje życie wieczne dla każdego, kto wierzy w Niego i Jego słowa. Skoro jemy chleb z chlebaka, który daje nam energię, aby nasze ciało funkcjonowało, potrzebujemy też duchowego chleba, którym jest Pan Jezus. I dlatego Jezus powiedział: Duch jest tym, który ożywia sprawy duchowe. Ciało nic nie pomaga. Słowa, które ja wam mówię, są duchem i są życiem. Jezus po prostu porównał sam siebie do chleba, którego spożywanie jest wiarą w Niego. Wiara w Niego, Jego słowa daje życie wieczne.
W Ewangelii Jana, rozdział 3 czytamy: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, a kto nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży zostaje na nim. A więc kto ma życie wieczne? Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, a kto nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży zostaje na nim. Nie ujrzy życia, to chodzi o duchowe sprawy. Wszyscy umieramy cieleśnie, i ci, co są wierzący, i nie. Chodzi tu o to, że w momencie, kiedy człowiek uwierzy, ma życie wieczne. Rodzi się na nowo z Ducha Prawdy, z Ducha Świętego i to jest cała tajemnica. Jezus używa przenośni poetyckiej, żeby wytłumaczyć duchowe sprawy. A więc dlatego użył chleba, bo przecież chleb jest podstawową rzeczą, którą wszyscy spożywamy, aby funkcjonować, abyśmy mogli się poruszać, daje energię. A Jezus nie przyszedł po to, żeby nas karmić chlebem, manną, tylko po to, żeby nam dać życie wieczne, bo wszyscy pozbawieni jesteśmy chwały. I to wszystko na dzisiaj. Błogosławię wszystkich w imię naszego Pana, Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela.